Trochę przerażające, że żeby złagodzić strach, siostra stoi z jakimś jedzeniem typu jogurcik. U nas jest to niezawodny sposób na to, żeby odwrócić uwagę dzieci, by obciąć włosy. Zajmują się jedzeniem, smakowaniem, a nie kręcą się i nie wiercą. Sprawdzony sposób od mamy wielodzietnej. Dlaczego nie chodzimy do fryzjera? Dlatego, że jest to dla dzieci i dla rodziców dużo większy stres niż obcięcie włosów w 2 minutki na ganku domu. Grzywka obcięta z połowy głowy. Tak się jej włosy układają, tak mi się ucięło. Wygląda całkiem ładnie, więc nie ma co tutaj się rozwodzić. I jeszcze nie rozumiem fenomenu tych grzywek, przecież to jest tak uporczywe, lepiej związać ładnie włoski. Pewnie, że lepiej, tylko że dziewczynki wszystkie gumki z włosków ściągają i wyrzucają. I przez to właśnie mają takie trochę poczochrane czupryny. Nic nie widzą, dlatego grzywka to było rozwiązanie, które po prostu pozwala na to, żeby te włosy wyglądały jakoś i dziewczynki widziały.